Więc to jest takie zakończenie głównologu tego, znaczy kulturwy, części siódmej. No widzieliście, trochę poznaliście prawdy o mnie. A kilku miało ból tyłka. A że jestem psycholem, psychopatą, że jakieś te tabletki biorę, że niepoważne, że tego, że tamtego, że do życia trzeba, żebym się zastanowił nad swoim życiem, co ja pokazuję, kim ja jestem, kurde. Ten sam ból tyłka. <laughs> Kurde, sobie robię jaja. Mam z tego ubaw. I nikt nie będzie mi mówił, co ja mam robić, czy nie, co nie, a co wypada, co nie, kurde. Nie podoba się, <laughs> proszę bardzo wyłączyć, no. A ten, robię sobie ubaw, nagrywam sytuacje spontaniczne, dziwne takie, wulgarne bardzo, przyznam się. No ale to ja się powtarzam, więc o co chodzi? Ci, co mieli ból tyłka, nie? Że poznali, że ja mam jakieś tabletki, tabletki, kurde, zastanówcie się ludzie <laughs> nad tym, czy ja naprawdę te tabletki biorę. No, widzieliście, w końcu je brałem, to jest też coś do myślenia wam daje, nie? <laughs> Co jeszcze? I kurwa te duchy z krzaty, ludzie te... Ty, ale teraz kurde jaja, ty na serio. Ty, no coś... Ty, chciałem zrobić ja, a ty na serio. Ty jest ciemno, ty naprawdę... Ty, no wydawało mi się teraz, że naprawdę coś było, ale dobra, dobra, nie robię sobie kurde jaj, bo cały czas był ubaw z tego, a teraz kurde się okaże, że naprawdę to jest, nie? Więc słuchajcie, zakończenie tej kultury, pozytywnie ludzi, spoko, szacun dla pozytywnych ludzi. I co? No i jakoś jest, widzicie, no kurde. Kurwa ty, ja pierdolę ty. Dobra, ty, ja to wyłączam. A, kurwa! Patrz, kurwa! Ty, i co się dzieje w końcu? Czy ja żyję, czy nie żyję? To ja w końcu zdechłem, czy nie? Ty, gdzie ja jestem? Nie wiem, gdzie jestem. Ciemność! Ciemność! Widzę ciemność! Wypierdalaj!